Hello, z tej strony matiszxcs, witam was w Quasimorph Demo. Kontynuujemy nasz demkowy festiwal na Steamie. Jak widzicie, to jest kolejna gra, która ta mnie zainteresowała swoją taką grafiką, bo lubię taką dosyć grafikę, oczywiście strategią turową. Coś tam niby twórcy napisali, że niby walczymy ze swoimi klonami i badamy jakąś tam straszną miejscówkę i dowiadujemy się o fabule. Gra oczywiście nie jest po... Jak pierwszy król był żołnierzem? Czekaj, co jest? Przecież napisali, że nie jest po polsku. Ile razy trafiłem na pole walki? Przestałem liczyć po stu, ile razy zginąłem, straciłem rachubę po kilku. Wiem, że to dopiero początek, jesteśmy P M C, trafi na elitę Układu Słonecznego, śmierć to nasza chwała. Ej, jestem zaskoczony, bo pisało, że nie jest po polsku. Jak jest po polsku? Okej. Jeszcze może zanim tam zaczniemy się wdrażać grę, gra wychodzi szesnastego sierpnia, czyli tam za około siedem tygodni. Nie wiadomo, ile tam będzie kosztowała, ale pisze, że polski nieobsługiwany. Co jest? No, no, dla nas na pewno nie jest problem, chociaż jak widzicie, no czasem człowiek się zaskakuje. Oczywiście zostawcie lajka i subskrypcję, żeby nie przegapić innych odcinków i napiszcie w komentarz oczywiście, jak wam się ta gra podoba, czy ją widzicie na kanale, też możecie wysłać swoje propozycje. Dobra. Maksymilian, witam w naszym skromnym bla, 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 bla. Oczywiście to jest y, tylko demko, więc my tutaj aż tak fabularnie nie będziemy sprawdzać. A U S D... Nie, no tutaj się nie chodzi o U S D. A S-ką mogę sobie zmienić z mele na pistolet, okej. A nie, chodzę normalnie, ale mogę też kliknąć i podejść, okej. Dobra, i tu bazowa strefa. Ach, tu jesteś wreszcie, nazywałem się Kurde, Pizza, doktor, bla, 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 miło cię poznać, szybko, szybko, szybko. Hmm, trochę taki słaby ten tutorial. Ale dobra, możemy chodzić. W pewniku znajdziesz sprzęt potrzebny do wykonania misji. Okej. Czyli mamy tutaj takie pełne R P G. Mamy jakieś antybiotyki. Mamy wieżyczkę, mamy karabin. A, mogę mieć dwie bronie. I to, i to, dobra. A jest jakiś guzik weź wszystko? Nie wiem, amunicja. Czy mamy jakiś tu udźwig? Chyba nie ma udźwigu, jest po prostu slotowa, szyna. Wszystko jest po polsku, piękne. No dobra, to weźmiemy ban. Dobra, to wieżyczkę to zostawię, nie chcę mi się jej nosić. Jedzenie jest w kaloriach liczone, okej. No my tam będziemy mieli jeden wypad. Więc bądźmy bogaci w różne rzeczy. To jest co? Antybólowe, tak? Zakażenie zmniejszone. Może amunicji tyle, pociski dziewięć milimetrów. Czy my widzimy? Tak, widzimy. A ja mogę... Jest, rozładuj broń. Piękne.
Oho. A wieżyczki nie da się w ręce wziąć. Dobra. I tu mamy jakieś tryby, tak? Pojedy automat, celność dziewięćdziesiąt, rozproszenie pięć stopni. Amunicja na strzały trzy. A tak lekko tylko poprawię tą celność. Tu mamy jakąś medyczną skrzynię. Prowiant w puszce, klej medy... Dobra, tam już nieważne. Mi powiem wam, że gra na razie się podoba. To przeglądanie jest takie, ma swój klimacik. Autodoktor. Nasze obsadzenie zdrowie wymaga naładowania przez użyciem naładowania dwa na trzy. Okej. Telefoniczny do naprawy, wyjątkowe urządzenie pozwala nam otworzyć stabilny tunel do bram wtóry. Można nawet transportować przez niego żywe istoty, to właśnie z tego pomocą przeprowadzimy nasze eksperymenty. Aha, czyli my jesteśmy tu jakimś królikiem doświadczalnym. Jesteśmy w turowych lochach. Odbierasz mój sygnał, tak, tak. A, co jest w ogóle wyjątkowe w tej grze? Zobaczcie, tu mamy w... obrażenia głowy, ramienia, ręki, uda, stopy, klatki piersiowej, korpusu, brzucha, stawa kolanowego. Tu jest dużo różnych rzeczy, co nie? Mamy tu oczywiście metabolizm, który musimy jeść sobie, mamy próg bólu, więc pewnie jak za bardzo będzie nas bolało, to ból pewnie nas sparaliżuje. Tak jak zazwyczaj jest w realu. No i mamy punkty życia czterdzieści siedem i jakieś takie tutaj R N A się latające. Możemy zarządzać operacjami i minimapą. No, minimapą bym tego nie nazwał, tylko mapą taką really. Wszystko trzymamy muszą zostać aktywne. Okej, ja... Ale ja się zrespiłem w chłopie, tak? Czekaj, co ja mogę? Piątkę klikam i go walę? Nie, nie mogę. I co, on jest za blisko? A, i czyli muszę pięścią. To dobrze. A... Dobra, i... Okej, dobra, walka jest trochę inna niż się spodziewałem. Ale mamy broń typu... Typu osiem? No broń no chcemy wziąć, bo my chcemy mieć jakąś broń e, melee. I mamy spodnie typu trzy. Widzę, że sprzęt się zniszczy, odporność na... Co mi to daje te spodnie? Odporność na zimno jeden. Odporność na zimno, odporność na przebicia.
Obuchowe, okej. Musimy walczyć z... A, jest, tu jest podpisane wszystko naraz. Odporność na obrażenia obuchowe, na ogień, na zimno, na zakażenie, na przebicie. Tak, możemy zobaczyć ciało i po prostu życie tego Quasimophora to wieczna udręka. Dobra, tam wywalone na razie. Chcemy... A, czyli tu mogę też obracać. No i goście też mają swoją broń. A ten nawet broni nie miał. A i tu mamy też ataki. Uderzenie, typ celności osiemdziesiąt procent. Seria ataków, typ celności siedemdziesiąt. Dobra, tego kwiatka nie możemy zbadać. Poczekaj, bo mogę... A, mogę kliknąć i normalnie podejść. Pokaż mi tą minimapę. Wzmacniacz. No dobra, to pójdziemy do tego wzmacniacza. Bezużyteczna. Ale to bezużyteczna tak... Puste miejsce na kamizelkę. A, i to jest plecak. Myślałem, że tego można jako plecak. A to co to? Waga wyposażenia. Szyb-, szansa na unik mniejsza i u... A, im cięższy, im ciężcy jesteśmy, tym bardziej szybciej się robimy głodni. Dobra. Coś zbytnio potwora nie widzę. Dłoń. Obrażenia siedem trzy, no jedenaście osiem. A, ładnie już porównuję, co jest lepsze. Oko. Bezużyte. A, czekaj, dłoń jest czym? A, broń jest, dłoń jest bronią, więc nie może być bezużyteczne. Kawałek mięsa. Zdrowie mi zmniejszy. A jak mogę go zjeść? A, po prostu. I żebro. Mhm. My nie mamy jak tego wziąć. Dobra, idziemy po ten wzmacniacz. No nie wiem czego... O, o, o! Spokojnie. A, widzę. Z daleka to... A, pojedynczy. No. Ciekawe. Strat... Naprawdę, jest strategicznie. Gafaha. Lecząca substancja. Plus tysiąc kalorii, zakażenie minus... Ej, dowolone to jest. Tylko, kurde, ja tyle wziąłem tych leków i innych takich bezsensownych rzeczy. A mam jakiś guzik, żeby szybko... Q, Q mogę to... A, broń sobie przeładowuję. W tym czasie mogę sobie pogrzebać. Mogę zobaczyć, co im tam się stało. Jest. Te murami wywaliło. O, mamy broń. osiem czternaście. jedenaście osiemnaście. To nie moja lepsza. Czemu tu pokazuję właśnie zieloną strzałkę, że niby? Hmm. Nie wiem. Dobra, pokaż te skrzynki. Mamy pistolet szesnaście szesnaście, a to jest pistolet osiem dwanaście.
Przebijający zasięg. To na jaką amunicję to chodzi? A, elektryczny, dobra, on jest na energetyczny. Yy, tu, tu, tu. Mamy apteczkę. Ej, dowalona jest ta gra. Znaczy, dowalona. No jeszcze tutaj nie przesadzajmy, ale wiecie, o co chodzi. Odbieram sygnał z pierwszego wzmacniacza. A, bo musimy je włączać, no tak. Uj, mamy strzelbę. Wiecie co? Broń mele niepotrzebna. Lubię strzelby w grach. Szkoda, że ona ma mało amunicji. I granacik. Hmm. Wiesz co, może zamiast bandaża wezmę granat. Chcę go przetestować, jak on działa. Ale strzałkami można tak szybciej chodzić. A myszką strategiczniej. Dobra. Nawet już nie chce mi się ich lutować. Nie wiem ile... A, dlatego kurde nie chciał podejść. Bo on już wiedział, że we mnie strzeli. No i kolejny wzmacniacz jest w tamtą stronę. O, i teraz pora na granat. Eee, co? Bitewne skupienie, ale ja bym chciał użyć granatu. Jak użyć granatu? Nie wiem. I jak ekwipunek? Nie, no dobra. A co to jest? Pojedynczy strzał i seria. No dawaj coś z tej strzelby. Tylko mnie martwi, że nie umiem użyć granatu. No nie, no to jest smutny fest. Trochę aż mi X-komy się przypominają. Jak gram w tą grę, ale te lutowanie jest super. Naprawdę czuć tą R P G-owość przez to lutowanie. trzynaście dwadzieścia. A, czy minimapę? A tak, mogę pod M po prostu. Czemu tu strzałki są? A, bo może tak skakać strzałkami. Nie, to już lepiej sobie poprzeciągać. Chociaż tutaj chyba musimy skręcić. Okej, szybkie ściąganie. Wszystkie trzy wzmacniacze muszą zostać aktywne. Ta, ta, ta. A, bo to jest wyjście, dobra. No to co? Biegiem. Uuu, biegniemy, biegniemy. Tutaj. Wiele broni zużywa amunicji, wymaga przeładowania. Nie musimy, bo mamy drugą broń.
Nie wiem, ile tura zajmuje w ogóle ruchu. A co, ten nie żyje? Znaczy żyje dalej? Stałem jakiś tej... Zakażenie mamy, bitewny szał. Uj, złamanie mam, niedobrze. Ale nie wiem, jak się granat używa, to jest najbardziej smutne. Dobra. Czyli stopa już nie jest złamana. A ja nie mam nic chyba na te zakażenia. Jak tą granatę użyć rozmontu? A co to znaczy jeden na trzy, że mogę mieć ich jeden na pięć? <gasps> Bo może, że można stakować, ale ja ułomny jestem, co nie? Szansa na podpalenie typu... Gdzie ten granat? No nic. Może kiedy indziej nauczymy się. Yy. Czemu mam D N A jakieś takie dziwaczne? Nie wiem. No, się uleczyliśmy. Nieważne. Co my tu mamy? Mamy kolejną broń. sześć dwanaście. osiem dwanaście. No to lepsza. Później ma amunicję. A, czekaj, z tej broni. Rozładu... To jest... Nie wiem czemu, ale zawsze lubiłem tą funkcję, że jakąś broń można rozmontować. Znaczy rozmontować, rozładować. Dobra, i musimy jakoś tam wlewać. Czemu to na żółto się świeci? Skóra jest, która jest bez, bezużyteczna. Ma jakiś silniejszy przeciwnik. To on zamienił się w żebro? A mówili, że kobieta jest z żebra. O... Dobra, to idźmy stąd, co ja będę tu grzebał dalej. Już jest blisko, ale... O. Czekaj, co? Tutaj nic nie ma. Czego tu nie znajdę? Nie ma czego plądrować. Daj mapę. Jakoś tamtędy musimy iść. Dobra, to... Dawaj bieganko. Choć powiedzmy szczerze, że dziwacznie się tymi strzałkami chodzi. Ale to wszystko przez turowość tej gry. Jakiś złoty posąg. Muzyka taka du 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 du. E, czy jak... A dobra, tym się po prostu obracam.
I nasze D N A się, nie wiem, mutuje, czy co? Czemu mam takie dziwne? Głodny jestem? Może dlatego. Hmm, dobra, weź. Czyli każdy krok to głód. O, mamy żarcie. Mają rację żywnościową. I co, już jesteś mniej głodny? Nie wiem, co w tym D N A w ogóle oznacza. A, jest, jest powietrze, że dwadzieścia dwa procent. Mhm. Dobra, mięso to my weźmiemy. Kawałek mięsa, kawałek... A, to są dwa inne kawałki, bo inaczej wyglądają. Ludzki or... A, mogę tym organem walczyć, okej. No to bez sensu, nie będę walczył organem. Idźmy stąd. Nie, tam jakieś pierdoły, zostawmy je. Gdzie jest ta? Na dole, dobra, idziemy na dół. A tu chyba mam kalorie. Sytość, ta, dobra, to jest sytość. No właśnie zastanawiam, gdzie to jest. A, i tu po prostu se włączam. Doskonale. Smocza salwa? A, on jest na takie amunicję, to weźmiemy. A, i to jest plecak wojskowy. Uuu, jest o wiele fajniejszy i większy. Uj, mamy snajperkę. Biskup. Ciski. To na pewno weźmiemy. Pomocnik, serwoplecak. Rozmiar sześć razy dwa to sześć razy trzy. Mamy też środki przeciwbólowe, to weźmiemy. Dobra, wywalone w ten plecak. Nie wiem, czy snajperki nie chcę wziąć. Na co to jest? Na takie amun-, na taką amunicję. Ej, to snajperka miała jeden pocisk, to bez sensu. Wywalmy na ziemię po prostu. Czy ja tutaj co było? Bo moja pamięć jest już taka super. Yy, doktorku, wszystkie trzy wzmacniacze zostały aktywowane. Musisz przy sobie mieć mapę, na której powinien znajdować się znacznik skąd. Jak ten dostałem stworzony portal został przesłany otwieranie mapy. Yy. Gdzie ja mam iść? W dół. No ja bym chciał w dół iść. Czy jak kliknąłem ewakuację, to teraz zwaliłem? Jak to jest, że wy tu przyszliście? Po amunicji.
Ja bym tam na dół jeszcze chciał zejść, nawet żeby dowiedzieć się, co tam jest. Mm. My chcemy głębiej, to ten profesor będzie... Gdy wejdziesz w głąb balonu, postępuj zgodnie z nimi, a nasze zakończenie się sukcesem. I co ja mam teraz zrobić? Doskonale dzieła stabilne przejście i wracaj. Bitewne skupienie zwiększa. Co jest z gościem? Umieraj. Weź przemień na strzelbę. Hm. Nie wiem, co by się stało, jak wrócę. Obóz psychowa. Ale to losuje itemy? Czy po prostu nowe dodaję? Ten pistolet nie wiem, skąd się wziął. Hmm. Powiem wam, że ciekawa gra. Yy, takie jeszcze wstępne informacje o tej grze. Gra wychodzi szesnastego sierpnia. A, to, chyba może i to mówiłem, za szesnaście tygodni. A nie, to już wam mówiłem. Zapom- ja mam jakąś taką pamięć dziwną. Jest po polsku, ogólnie jest ciekawa. Myślę, że sam jeszcze dla siebie może trochę popykam w tą grę, żeby zobaczyć dokładnie. Nie wiem, no wy piszcie, co wy o niej sądzicie. Gra jest w wersji zero kropka trzy, jak widzicie po prawym, w prawym rogu. I co? Nie? Zapraszam na inne demka i zapraszam też na inne serie. Jeszcze raz zachęcam do napisania komentarza, co sądzicie o grze i też możecie wysłać własne propozycje. A z tej strony matiszxcs, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Elo!